Dzisiaj odbył się w Pułtusku już piąty tur, ogólnopolski turniej halowej piłki nożnej Młodych Orłów Nadnarwianki Pułtusk imienia Wojciecha Werczyńskiego. Był to człowiek, który dla Pułtuska, dla pułtuskiej piłki zrobił bardzo wiele. Najpierw jako piłkarz, potem jako wieloletni działacz. Była to osoba skromna, pracowita i niezwykle serdeczna. Dlatego chcieliśmy uczcić pamięć, pamięć świętej pamięci Wojciecha Werczyńskiego, organizując te turnieje. Organizujemy już po raz piąty i dzisiaj rywalizowały zespoły z całej Polski. Wzięło udział blisko stu dwudziestu zawodników z rocznika dwa tysiące szóstego i młodszych. Między innymi drużyny z Działdowa, ze Słupna, z Pilawy i z różnych miejsc Polski, z Siedlec na przykład też była drużyna. Chłopcy dzielnie ry- rywalizowali przez blisko osiem godzin. No i w końcu wyłoniliśmy zwycięzcę, któ-, którym został Świt Nowy Dwór Mazowiecki, którym bardzo gratulujemy, a przede wszystkim gratulujemy wszystkim zawodnikom i trenerom, którzy dzisiaj zagościli w Pułtusku i tak dzielnie rywalizowali przez te osiem godzin.